Jak Bibi naprawił baterię kuchenną. Bibi miał bardzo ciężki dzień. Wykonał wiele różnych prac i był bardzo zmęczony. Kiedy dotarł do łóżka, zasnął słodko.
<laughs>
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Hop, param, pam, pam. Oj, wydaje mi się, że zaczyna padać. Ajaj. Oj. Co to jest? Oj, oj, oj. O, co to? Co to za dźwięki?
Coś kapie. Może na zewnątrz pada deszcz?
Hmm. Nie, na zewnątrz nie pada.
Może kapie w łazience?
O, sprawdzimy. Kran jest całkowicie suchy. O, a, teraz rozumiem, skąd te dźwięki. Rura przecieka. Pilnie musimy ją naprawić. Tak, zobaczmy. Mm. Oj! O!
Bibi, co tam jest? Pająk?
E, oj, tak. W pobliżu rury siedzi duży pająk, który bardzo mnie wystraszył.
Nie chcę, żebyśmy naprawili baterię. Jak możemy go pozbyć?
O, hej! Wydaje mi się, że mam pomysł. Złapiemy go za pomocą samodzielnej pułapki.
Samodzielnej pułapki?
Tak, na początek potrzebujemy zwykłej szklanki. Potrzebujemy także pudełka zapałek. I oczywiście będziemy potrzebować nitek. A teraz za pomocą tego wszystkiego zrobimy własną pułapkę. Haha. Tak. Już zrobione. Wszystko gotowe.
Bibi, jak możemy zwabić pająka do pułapki?
Oj, nawet o tym nie pomyślałem. Może dzieci będą mogły nam pomóc? Co pająki lubią najbardziej?
Może lubi gumę?
Ho, <laughs> pająki nie żują gumy. Wolałbym zjeść ją sam.
Ser! Kto odmówi się od kawałka sera?
Nie, ser też nam się nie przyda. To nie jest mysz.
Mucha?
Oczywiście! Pająki uwielbiają polować na muchy. To świetna przynęta. No, chodź tutaj.
Bibi, pociągnij!
Uuu, uhu, świetnie! Teraz zabierzemy pająka do piwnicy. Niech tam na spokojnie łapie wszystkie muchy. Ho, ho. Ho, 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 ho. Wszystko jasne. Wystarczy wymienić uszczelkę.
Bibi, potrafisz to zrobić?
Najpierw należy odkręcić rurę kluczem nastawnym, wymienić starą uszczelkę na nową i przykręcić z powrotem. Kilka drobiazgów, musisz tylko wybrać odpowiednie narzędzie.
Może ten klucz nam pasuje?
Ho, ho, nie, to jest klucz, którym otwieramy drzwi. Taki się nam nie przyda.
Hmm. Więc może ten klucz?
Nie, to jest klucz od mebli. On też nam nie odpowiada. Świetnie! To jest dokładnie to, czego szukaliśmy. Oj! Co się dzieje? Ho, ho.
Bibi, zrobiłeś prawdziwą powódź i pogrzebałeś się od stóp do głów.
Ups!
Ups!
Całkowicie zapomniałem, że nie mam nowej uszczelki do wymiany.
Co powinniśmy teraz zrobić?
Mam pomysł. Bo... I nie ma problemu.
Bibi, myślę, że to bardzo zły pomysł.
To powinno działać. Wymieniamy. Świetnie! Woda już nie kapie. Mówiłem ci, że to zadziała. Eee. A teraz pora iść do łóżka. Dobranoc. Jedna, dwie, trzy. Co jest? Znowu? Oj.
Jak Bibi pomógł betoniarce samochodowej. Betoniarka wiezie zaprawę cementową do budowy. Duży bęben mieszający wypełniony jest zaprawą cementową. Musi stale się obracać. W przeciwnym razie cement stanie się twardy jak kamień. O, co się stało? Mechanizm przestał obracać bęben z zaprawą. Cement może stwardnieć. Trzeba jak najszybciej dokonać naprawy. Szybko do warsztatu Bibi.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Dzień dobry. Co się stało?
Betoniarka opowiedziała Bibi, co się wydarzyło.
Ojojoj. Nie możemy się wahać. Musimy szybko uruchomić bęben, inaczej cement stanie się twardy i się zepsuje. Tak, tak. O co tu chodzi? Hmm.
Uszkodzenie okazało się bardzo trudne i Bibi nie zdołał jeszcze odnaleźć przyczyny.
Aha, no oczywiście. Zupełnie zapomniałem o mechanizmie obrotowym. Zapchał się cementem i dlatego się zepsuł. Teraz szybko to naprawimy.
Cement, który się dostał do mechanizmu, już się stwardniał. Trzeba go ostrożnie rozbić. Dzieciaki, potrzebuję waszej pomocy. Jakie narzędzie ma wybrać Bibi? Kij baseballowy?
<laughs> Nie, to kij. Grają nim w baseballa. Zdecydowanie nam nie pasuje.
Może siekierka?
Przy pomocy siekiery rąbane jest drewno. To nie jest narzędzie, którego potrzebujemy. Woohoo! Tak! Młotkiem i dłutem możemy rozdzielić solidny cement i oczyścić mechanizm obrotowy. Hurra! Zaczynajmy!
Bibi wyczyścił mechanizm z cementu, który tam dotarł, i mechanizm powinien zadziałać.
Uff, to było trudne, ale teraz mechanizm powinien działać.
Zadziałał sygnał ostrzeżenia. Ze względu na to, że bęben nie obraca się przez długi czas, cement staje się twardy. Co robić?
Nie musisz się martwić. Musimy tylko zmiękczyć zaprawę cementową. W tym celu dodamy do niej zwykłą wodę.
Co powinniśmy wybrać?
Nie, nie potrzebujemy kleju.
Może sok?
Ho, ho. Pijemy sok, ponieważ jest bardzo smaczny i zawiera wiele przydatnych witamin, ale cement nie powstaje z soku. Ho, ho. No oczywiście, że woda. Teraz dodamy wodę do cementu i on nie stwardnieje.
Dzieci, jesteście tacy wspaniali! Gdyby nie wasza pomoc, Bibi na pewno by sobie nie poradził.
Wszystko gotowe. Jesteś w porządku.
Tymczasem nowy przyjaciel Bibiego przybył na plac budowy. Świetnie! Betoniarka naprawiona i działa prawidłowo. Cement nie zepsuł się, a budowa trwa. Jak Bibi pomógł lokomotywie. Pewnego dnia Bibi udał się do wsi, aby odwiedzić swoją babcię. Już od dawna jej nie odwiedzał i stęsknił się za nią.
No i przyjechałem. Babcia pewnie już na mnie czeka. Wow! Prawdziwa lokomotywa!
Lokomotywa to maszyna, która porusza się po szynach za pomocą pary. Lokomotywa została wynaleziona przez ludzi jeszcze w osiemnastym wieku.
Wow!
Oj! Jaka przykrość! Lokomotywa jest bardzo stara i ma popsuty karbowód, który obraca jej koła. Teraz nie może się ruszyć. Bibi, może ty potrafisz pomóc? Jeśli lokomotywa nie uwolni drogę kolejową, może zdarzyć się wypadek.
O, nie mam ze sobą narzędzi. Nie wiem, jak pomóc lokomotywie.
No tak, jak mogłem zapomnieć? W miejscowości, gdzie mieszka moja babcia, jest prawdziwa kuźnia. Tam na pewno będą mogli naprawić korbowód lokomotywy. Hurra!
Wtedy musimy się pośpieszyć do kuźni. Mamy bardzo mało czasu.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Kowal to mistrz, który przetwarza metal. Zawód kowala jest jednym z najstarszych, mającym ponad pięć tysięcy lat. Bibi powiedział kowalowi, co się stało z lokomotywą. Kowal bardzo uważnie wysłuchał Bibi i zgodził się pomóc przekuć uszkodzony karbowód.
Temperatura w brytwannie to ponad tysiąc stopni. Teraz rozgrzejemy metal i stanie się miękki. Następnie łączymy odłamane części, skujemy je i ochłodzimy metal, aby znów stał się twardy.
W kuźni dawno nie było sprzątania i rzeczy są nieporządnie porozrzucane.
Tak, tak.
Dzieciaki, musimy pomóc Bibi znaleźć kowalski młot, aby był on w stanie przekuć karbowód. Trzepaczka do wybijania dywanów?
Haha, tą trzepaczką wytrzepiemy kurz. To nam nie pasuje.
Szczypce?
Nie, e, szczypcami wyciągamy gwoździe.
Młotek!
Tak, potrzebujemy właśnie młotka. Dzięki, dzieciaki. Dobrze, połamane części korbowodu przekute. Pozostało ostudzić rozpalony metal w wodzie, aby znów stał się twardy.
Świetna praca! Bibi i kowal przekuły uszkodzony karbowód. Ale musimy się pośpieszyć na stację. Czeka nas lokomotywa.
Udało mi się przekuć twój zepsuty korbowód. Teraz możemy zainstalować go na miejsce.
Kocioł lokomotywy zupełnie ostygł. Dopóki Bibi naprawiał karbowód, cały węgiel się spalił.
Oho, ho.
Trzeba pilnie wypełnić palenisko lokomotywy węglem.
Dzieciaki, zdecydowanie musicie mi pomóc. <laughs> Nie, to jest gazeta. Ona nie rozgrzeje paleniska lokomotywy.
Ho, ho, to jest świeca! Wcześniej, gdy nie było elektryczności, świece oświetlały dom. Nam ona nie pasuje. Uhu! Tak, to węgiel! Węglem rozpalimy palenisko lokomotywy.
Dobra robota, dzieciaki! Razem z Bibi i Kowalem pomogliście lokomotywie. Bibi, chyba zapomniałeś o czymś.
Babcia! Zapomniałem, że ona na mnie czeka. Muszę się spieszyć. Do zobaczenia, dzieciaki! Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!